Mam tu bardzo fajną sukienkę. Jest to jedwab. Dostałam od jednej pani w prezencie. I bardzo mi się ona podoba, chociaż muszę ją troszkę przerobić, ponieważ ma tu pewne takie momenty, które mi się nie podobają. Tu ma takie pufki w środku, więc muszę je po prostu stąd zlikwidować. Już przymierzałam sukienkę, jest na mnie za ciasna w biodrach, więc muszę coś zrobić. Tu właśnie te pufeczki muszę wyrzucić. Góra jest idealnie dobra. Ma tu taki właśnie szeroki pas, dzięki któremu no będę mogła właśnie sobie wszyć coś, poszerzyć. Nie będę musiała innego materiału używać i nie będzie tak widać. Sukienka, jak widzimy, jest odcinana w połowie. Guziczki metalowe, takie błyszczące, <laughs> takie archetypowe, bo to stara sukienka, ona może mieć, bo ja wiem, z 30 lat albo i więcej. Jest dotąd zapinana, w sumie dotąd, nie, och, dotąd. Dalej już jest zaszyta. Ma też malutki rozporeczek z przodu. Bardzo piękna jest. Z tyłu normalny krój, skromny, ale jest na mnie za wąska w biodrach. <laughs> Niestety. Góra jest super, no jakoś dziwnie, bo to jest numer 38 i góra jest akurat, a w biodrach, no chyba, że no może ja jestem coś tu dziwna <laughs> w swoich wymiarach. Ale będę ją przerabiać i chciałabym Państwa zachęcić do takich rzeczy. W dobie tego ekologicznego trendu, kiedy możemy mieć właśnie coś z upcyklingu, recyklingu, jak kto woli, upcykling. Tu jest przeróbka i ona jeszcze, ta sukienka mi bardzo długo posłuży. Ja jak już się do czegoś przywiążę i tak mi się podoba, to bardzo długo mam taką rzecz. Także później pokażę Państwu, jeżeli już ją poszerzyłam. Nie wiem właśnie, gdzie wszyć, bo tylko będę poszerzać od pasa w dół. Nic u góry. U góry jest idealnie. Także następny filmik. Mam nadzieję, że już pokażę, jak poszerzyłam tę sukienkę.